Witam w kolejnym filmie z serii oceniania jednostek. W komentarzu była prośba o Hyundai'a, także dzisiaj na klacie Hyundai oceniamy sobie Hyundai'a. Przypomnijmy sobie podstawowe zasady, o co tutaj chodzi w tej serii. Oceniamy jednostki wewnętrzne przede wszystkim pod kątem montażu. Nie oceniamy wyposażenia, chyba że jednostka ma coś takiego ciekawego, czego nie mają inne jednostki, to sobie ocenimy. To i tak na szybko po prostu, co mi się fajnie montowało, co mi się źle montowało i tak dalej. Zaczynamy sobie bez zbędnego gadania, lecimy sobie oczywiście cennikiem, żeby było szybciej, żeby nie trzeba było katalogu wertować przez 2 godziny. No i mamy pierwszy model, czyli model Revolution. Revolution to jest nic innego jak brat bliźniak modelu Ukura z Rotenso. To jest dokładnie taka sama jednostka, dokładnie takie same parametry, dokładnie takie same wyposażenie. Obudowa jest delikatnie inna pod kątem gdzieś tam wizualnym, bo tam jakaś i wstawka jest i tak dalej. Natomiast pod kątem montażu to jest dokładnie to samo co Rotenso Ukura. Więc Ukura u mnie dostawała 7 punktów, więc Revolution dostanie też, od razu sobie wezmę, będę pisał. Revolution dostanie u mnie też 7. Idziemy sobie dalej. Model Carbon Grey i model Elegance Black. Nie znam tych modeli, nie montowałem, nie miałem jeszcze okazji ich montować, dlatego nie będę się wypowiadał na temat montażu tych urządzeń. Natomiast jak sobie tak wertowałem katalog, wydaje mi się, że one są bardzo podobne konstrukcyjnie do Imoto z Rotenso. Ale nie znam po prostu tych urządzeń, więc je sobie po prostu zaznaczam jako NW. Nie wiem, nie montowałem, więc się nie wypowiadam. Lecimy sobie dalej i mamy Elite White, Elite Silver. To są urządzenia bliźniacze do modelu Imoto z Rotenso, bo trzeba sobie powiedzieć, Hyundai to są urządzenia z fabryki Midea. Większość z nich jest bliźniacze do tych częściowych z Rotenso, dlatego że Rotenso też ma część rzeczy z Midei, część z TCL-a, ale Hyundai ma jednostki z Midei. Elite White, Elite Silver, tak jak mówiłem, to jest jednostka konstrukcyjnie bliźniacza do Imoto. Nie ma za bardzo co się tutaj rozwodzić, bo i Imoto, i Ukura, one są bardzo podobne w montażu. Po odchyleniu jest bardzo dużo miejsca i sam jakby poziom odchylenia jest bardzo duży. We wnęce na rury, na przewody jest dużo miejsca. Jednostki zapinają się bardzo fajnie. Jedynie co, to jakby taki minus, ale to też kwestia wizualna, bo wszystkie urządzenia, może nie wszystkie, ale większość urządzeń z Midei jakby od spodu mają takie dwie dziurki, żeby wsadzić palce i odciągnąć obudowę. Mi to nie przeszkadza, wiem, że niektórym to przeszkadza, no bo są jednak takie dwa wycięcia. Wkleję zaraz też zdjęcie, żebyście widzieli, o co mi dokładnie chodzi. Natomiast dzięki temu, że mamy te dwie dziurki, wkładamy sobie palce, otwieramy jednostkę i jest fajnie, tak? Bo na przykład w Haierach w momencie, kiedy chcemy odpiąć, to tak no szarpać się z tą jednostką, nie? Też nie wszystkie, bo na przykład we Flexisach zdejmuje się dolny pancerz, on odchodzi i mamy fajny dostęp, ale w niektórych urządzeniach, chociażby Pearl czy Taigi były Tundry, w tej chwili Revive, no niestety ten pancerz nie schodzi i trzeba tak się szarpać z tą jednostką. A tutaj mamy naprawdę bardzo komfortową sytuację, bardzo fajnie to schodzi, bardzo fajnie się zapina, bardzo łatwo otwiera do serwisu. Więc nie przedłużając, Elite White i Elite Silver, bo to są takie same jednostki, tylko mają inny kolor, dostają ode mnie 7 punktów. 7 tu i 7 tu. No i na koniec mamy jednostkę Smart Easy Pro i to jest nic innego jak brat bliźniak mojego ulubionego Rotenso Revio. Brat bliźniak z takim małym haczykiem, dlatego że to są generalnie takie same urządzenia pod kątem wyposażenia, pod kątem gabarytów prawie. Agregat też jest taki sam, praktycznie to samo, bo moce są też same. Wszystko jest praktycznie tak samo. Czym się różni Hyundai od Rotenso w tej obudowie? Revio ma 80, a ten ma bodajże 83, więc te 3 cm czasami robią różnicę. Mamy to samo co w Revio, czyli mamy czujnik ruchu, mamy ten zdejmowany pancerz dolny, który nam pozwala naprawdę dojść do wszystkiego, jest wygodny montaż. Mamy też bez problemu dostęp do płytki elektroniki. To jest bardzo fajna, wygodna jednostka.
Tutaj zapomniałem ocenić Smart Easy Pro, ale w związku z tym, że jest on trochę szerszy, większy od Revio, a tak naprawdę jest to taka sama jednostka, pół punkta mu odejmuję względem Revio, także 9 punktów leci dla Smart Easy Pro.
Jeśli chodzi o jednostki ścienne, to mamy tak naprawdę wszystko. Szybko to poszło, no bo tych modeli, jak widzicie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak naprawdę 5, bo Elite White i Elite Silver to jest dokładnie to samo urządzenie, tylko ma po prostu inną obudowę. Więc 5 jednostek wewnętrznych niedużo, aczkolwiek dla mnie to jest poniekąd plus. Może można by było wrzucić tu jeszcze jedną taką z tą wyższą klasą, najwyższą klasą energetyczną. Natomiast ja dosyć lubię, jeżeli są takie zwarte cenniki, dlatego że jeżeli oferuję klientowi jakiś tam model, czy tam jakąś markę, to nie mam 50 pytań, a czym się różni ten od tego, ten od tego, ten od tego, a tamten od tamtego. Bo na przykład w Rotenso mamy tych modeli, nie wiem, 11, 12, 13, dosyć dużo. No i czasami trafi się klient taki bardziej, powiedzmy, dociekliwy i będzie pytał, a czym się różni ten od tego, a ten od tego, a ten od tego. I wiesz, i musisz przez pół godziny tłumaczyć klientowi, jakie są różnice, tak? Tutaj takiego problemu nie ma, bo tych modeli jest dosyć mało. Jest prosty wybór. Budżetowo idziemy w Revolution, troszkę więcej kasy idziemy sobie w Elita, bo już mamy tą wyższą klasę energetyczną. Jak jest trochę więcej kasy, no to bierzemy Smart Easy Pro. Jak ktoś chce kolor, mamy Carbon Grey, Elegance Black. Koniec tematu, nic więcej tutaj nie ma, nie? Więc jakby Hyundai pod tym kątem jest spoko, tak? Ocenimy sobie na szybko jeszcze konsolę, <clears throat> bo w innych markach też oceniałem. I konsola to jest też nic innego jak ta sama konsola, która była w Rotenso z fabryki Midei, bo wszystkie urządzenia Z Hyundai'a są produkcji Midea. Konsola ładna przede wszystkim, bo są konsole na przykład z TCL-a czy z GRI, które są jeszcze te takie starszego typu, wyglądają tak troszeczkę archaicznie. Tutaj już mamy ten nowoczesny front, gdzie są te takie dziureczki na przodzie. Parę razy montowałem. Jest to konsola, która wymaga ciutkę więcej pracy niż właśnie te GRI czy TCL, takie archaiczne obudowy. Natomiast nie jest to nie wiadomo ile więcej czasu, no bo to jest kwestia tam odkręcenia, nie wiem, dwóch, trzech śrubek więcej, zdjęcia takiego panelu z elektroniką, więc finalnie cały montaż zajmuje nam tam, nie wiem, 5 minut więcej, więc to też nie jest jakieś tam utrudnienie, natomiast wizualnie no to jest dużo, dużo fajniejsza jednostka niż inne. Mamy jakieś 6 minut filmu, więc żeby ten film nie był za krótki, zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, a tymczasem jestem z powrotem na klacie TCL. Wrzucimy sobie do tego filmu jeszcze TCL-a. Z racji tego, że ostatnio było Rotenso, oni mają część jednostek z TCL-a, część z Midei, więc fajnie będzie zrobić to po prostu w jednym zwartym filmiku, jedno i drugie. Tym bardziej, że i Hyundai, i TCL mają te, że tak powiem, oferty nie aż tak rozbudowane, więc możemy sobie pozwolić na to, żeby w jednym ująć dwie marki. Tak jak w przypadku Hyundai'a nie wszystko montowałem z TCL-a, więc nie będziemy wszystkiego oceniać, ale omówić sobie możemy, bo mniej więcej wiem co i jak w urządzeniach widziałem na targach wystawki, byłem też u chłopaków w biurze, oni mają powystawiane te urządzenia, więc co niecoś wiem, to mogę się podzielić z Wami. Idziemy sobie po kolei, oni mają ten cennik taki trochę w formie katalogu, tu jest dużo informacji, więc będzie dużo przewijania, ale idziemy sobie od góry. Mamy model Freshin 3.0. Freshin 3.0 to jest urządzenie, które ma możliwość dopływu świeżego powietrza. Czyli wiercimy sobie dwa otwory, jeden pod normalny freon, komunikację tam skropliny i drugi pod tą taką rurkę do dopływu świeżego powietrza, tak? Ten dopływ świeżego powietrza jest jednokierunkowy, czyli nam tylko wpuszcza powietrze, ale go nie wypuszcza, więc tylko możemy ładować powietrze do środka, ale nie wyciąga nam starego, więc to jest taka tam półrekuperacja, nazwijmy to. Z takich rzeczy, które warto by było jeszcze powiedzieć, no to to jest ta żaluzja windlessowa, u nich się to nazywa Gentle Wind, tam, tak, Gentle Wind chyba to się nazywa. Windless, Gentle Wind, Wind Free i tak dalej, to jest wszystko generalnie to samo, jakby zasada działania taka, że powietrze przy zamknięciu tych żaluzji czy tych łopatek przebija się przez te dziurki, jest bardziej rozproszone i takie mniej drażniące gdzieś tam, nie, jak mamy, nie wiem, nad kanapą czy ktoś tam nad stołem, to możemy sobie to przymknąć i tak nie ładuje, że tak powiem, po plecach czy po głowie. No, to jest rzecz, którą wymyślił Samsung już jakiś czas temu. Inni, można powiedzieć, że pokopiowali, troszeczkę w inny sposób to jest realizowane niż w Samsungu, ale zasada działania jest taka sama.
I mówię, to jest <clears throat> model, którego ja nie montowałem, zresztą żadnego z Freshinów, bo ich jest łącznie 3, żadnego z Freshinów nie montowałem, więc ich sobie oceniać nie będziemy. Ciekawostką jest to, że Rotenso miało w ofercie rok temu chyba jeszcze model Fresh i model Fresh też miał możliwość dopływu świeżego powietrza. Była to prawdopodobnie konstrukcja taka podobna i zasięgnięta z TCL-a, natomiast wyszedł z gamy najprawdopodobniej dlatego, że się nie sprzedawał, a nie sprzedawał się pewnie dlatego, że tak, trzeba wywiercić dwa otwory, był droższy i teraz tak, w związku z tym, że był droższy, to nie wszyscy klienci chcieli, w związku z tym, że trzeba było montować dwa otwory, to też nie wszyscy instalatorzy to polecali, no bo siłą rzeczy lepiej zamontować coś, co jest jeden otwór, przebijamy się na zewnątrz i mamy z głowy, a nie dwa otwory, tym bardziej jakby się okazało, że trzeba zrobić dwa otwory w żelbecie. Idziemy sobie dalej i mamy Freshin 2.0 FBI.
FBI, open up!
Nie wiem czemu FBI. I czym się różni ten model od tamtego? Pomimo tego, że tamten był 3.0, czyli teoretycznie nowsza wersja, to model 2.0 ma nie tylko dopływ świeżego powietrza, ale też zabiera nam powietrze zużyte z mieszkania i wywala na zewnątrz. Jest jakby dwukierunkowo. I tu jest jeszcze myk taki, że producent podaje, że wystarczy jeden otwór. Nie wiem, jakiej średnicy jest ten otwór, jak gdzieś znajdę, to jeszcze wrzucę to do filmu, ale wydaje mi się, że na pewno musi być większy, nie wiem, typu 82, może 90, żeby to wszystko weszło, no bo sama rurka od powietrza, no to jest gdzieś tam w okolicach 4 czy 5 cm, a więc w taki standardowy przewiert 52 czy 62, no to nie ma opcji, żebyśmy wszystko zmieścili. Ale kurde, patrzę, na przykład tu jest żaluzja, ta góra-dół zamknięta, więc najprawdopodobniej ten Freshin 2.0 nie ma tego Windfree, czy tam Windlessa, czy tam Gentle Winda według TCL-a. Zaraz sobie wrócimy. Tak, trójka ma. I czy jest w opisie to napisane? Nie ma napisane, ale na zdjęciu widzimy, że jest ta żaluzja prawo-lewo z tymi dziurkami. Tutaj też nie ma napisane, ale jest zamknięta żaluzja, więc przyjmijmy sobie, że tego po prostu nie ma. I jedziemy sobie dalej. Freshin 1.0, czyli taki pierwszy bazowy Freshin, czyli z tym dopływem świeżego powietrza. I on, tak, to jest też jednokierunkowe. I mamy tę żaluzję prawo-lewo z dziurkami, więc tego Windlessa czy tam Gentle Winda mamy. I tak jak mówię, ani Freshin 1, ani Freshin 2, ani Freshin 3 nie były przeze mnie montowane, więc tutaj to tylko jako ciekawostkę wspomniałem, natomiast oceniać ich nie będziemy. Idziemy sobie dalej, bo tu jeszcze zaczynają jednostki, które znam i montowałem. Mamy Brezina 2.0.
Ma on z takich ciekawostek właśnie tego Freshina, czy tak jak tu jest napisane, Gentle Wind. Jednostka w montażu bardzo przypominająca TT, to jest generalnie bardzo podobna obudowa do TT, też się ściąga dolny pancerz, też mamy dosyć sporo miejsca do montażu. I jemu sobie damy, jeżeli Tecie dawaliśmy 7, to jemu też sobie damy 7. Chociaż nie, jemu nie możemy dać 7, dlatego że ten model ma pewien problem. Mianowicie, jak mamy ten dolny pancerz, to on bardzo często jest taki, kurde, nie wiem, czy to od transportu, czy on po prostu jakiś taki plastik jest, że on jest taki pofalowany w niektórych miejscach. To nie jest może jakiś wielki problem, bo to generalnie wygląda źle, łatwo to sobie z tym poradzić. Pod tą pokrywę kawałek styropianu, tam gdzie jest wybrzuszenie, bo to jest tak, że jest tak na przykład wklęśnięte, pod to dajemy styropian i zamykamy. I wtedy się wyrównuje. Natomiast jest to coś, co trzeba dodatkowo zrobić. Jeżeli ktoś nie wpadł na pomysł z tym styropianem, to później zostawia klienta z taką wygiętą obudową i wygląda to dosyć kiepsko. Więc jemu musimy z tej okazji odjąć pół punkta. No, więcej nie odejmę, bo tak naprawdę styropian wsadzić to nie problem. Ale fajnie by było, jakby producent po prostu no, nie dawał takich bubli. Ja tego montowałem troszeczkę, zdarzało się to, więc może nie w każdym, ale no często się to jednak zdarzało, więc dostaje ode mnie 6,5 punkta. Idziemy sobie dalej i mamy Brezin 1.0 i tu jeszcze przy Brezinie nie powiedziałem, bo tu jest napisane Brezin, to jest też nazywane jako Ocarina, więc to jeżeli usłyszycie Ocarina, to to jest też Brezin, to tak z tymi nazwami to u nich dziwnie, bo był Freshin 1, Freshin 2, Freshin 3, a tu przed chwilą był tak, Brezin 2.0, tu jest Brezin 1.0, jeszcze był Brezin bez oznaczenia 1, 3, 2.0 czy 5.0 i to się można troszeczkę pogubić. No i te nazwy mają takie troszeczkę pomieszane, szczególnie jak wysyłacie do klienta ofertę, wyślecie na przykład Brezin 1.0, a klient nie popatrzy, to jest 1.0, znajdzie ofertę na Brezin bez 1.0, czy tam ten standardowy, czy na 2.0, to jest kombinacja i prościej by było, nie wiem, nazwać model alfa, beta, gamma, omega i tak dalej i to już by się nic nie myliło. Ale AUX na przykład też ma z tym problem, bo jest na przykład tak, C-Smart, C-Smart White, C-Smart Grey, C-Smart coś tam, jest Q-Smart Eco, Q-Smart Plus, Q-Smart Grey, Q-Smart Premium. Zawsze mnie to denerwowało te nazwy, bo ja wysyłam klientowi ofertę na przykład na Q-Smarta Premium, on mi pokazuje Q-Smarta 2, że jest tańszy gdzieś tam, no. W każdym bądź razie wracając do TCL-a, mamy Brezin 1.0, czyli Ocarina 1.0. I tutaj też mamy tą żaluzję Gentle Wind.
Tutaj z tym pancerzem dolnym nie kojarzę, żeby były problemy z tą częścią obudowy od dołu, a konstrukcyjnie też podobna do Tety i podobna do poprzedniego Brezina, więc tutaj możemy sobie dać siódemkę. Tutaj zaznaczę, że też nie montowałem tej jedynki Brezina jakoś bardzo dużo. Tego montowałem, nie wiem, chyba z 5 razy może, ale nie kojarzę, żeby był problem z tą pofalowaną obudową. Ale jeżeli się mylę, jeżeli wy montowaliście tego więcej i są problemy z tą obudową, napiszcie mi w komentarzu. Idziemy sobie dalej. Brakuje mi to jednej jednostki, bo powinien być jeszcze taki Brezin właśnie bez oznaczenia 1, 2, tylko taki Brezin, Brezin. Ja sobie szybko tutaj wezmę katalog, bo mam pod łapą. Ocarina Brezin 2.0. Właśnie to jest to, co mówię. Jest Ocarina Brezin 2.0. Ocarina Brezin to jest ta 1.0. I jeszcze jest jedna. Ocarina T-Pro. I to jest właśnie to, że jak jest kilka urządzeń ma tą samą nazwę, to jest to trochę mylące. Natomiast tego nie mam, widzę, na pokładzie tutaj. Ocarina T-Pro, bo jest THP 11 TPG 31. Tak, tego nie ma, więc nie wiem, czy oni wywalili to z gamy. Natomiast tą Ocarinę T-Pro montowałem też w porządku. Tam nie ma jakichś tam problemów, ani ten dolny pancerz mi jakoś nie zapadł w pamięci, że gdzieś tam były z nim problemy, więc ja sobie go, pomimo tego, że już nie ma go w cenniku, wystawię mu siódemkę i zaraz zobaczymy sobie, bo może jeszcze w multiku występować. Dobra, idziemy sobie dalej. Mamy Elite czarny i Elite jeszcze srebrny powinien być, taki jest. Dobra. To są jednostki konstrukcyjnie bliźniacze do niestety Rotensoroni. Niestety, bo tam jest bardzo mało miejsca. To są urządzenia, które mają być małe, bo one są małe. Mają gdzieś tam mieścić się w miejscach, gdzie inne jednostki nie wchodzą. Natomiast kosztem tego, że w środku dla instalatora zostaje miejsca tyle co nic. Poziom odchylenia, o ile jest taki całkiem przyzwoity, to miejsca na rury w tej takiej wnęce jest bardzo, bardzo, bardzo mało. I tak jak Rotensoroni dostał ode mnie 3,5, tak samo Elity dostają ode mnie 3,5. Bo tak jak w przypadku tych Okarin, one są bardzo podobne konstrukcyjnie do Tety, czyli mamy miejsca odchyłki sporo, miejsca na rury mamy sporo. No tak tutaj niestety w tych elitach jest tego miejsca no mało. No i no więcej dać nie mogę, no bo jednak to jest trochę męczarnia montować to.
A też no, jakby bierzemy pod uwagę montaż bez rozbierania obudowy, więc to jest też dla mnie ważne. Wiadomo, do serwisu tą obudowę trzeba będzie zdejmować, ale do montażu jej nie muszę zdejmować, więc bierzemy pod uwagę i oceniamy pod kątem nierozbierania jednostek. Teraz polecimy sobie jeszcze na multi, zobaczymy, czy tam jest ta Ocarina i na komercję, żeby konsolę sobie ocenić. Mamy konsolę i konsola to jest nic innego jak ta tańsza konsola z Rotenso. One konstrukcyjnie są fajniejsze od tych nowszych. W Rotenso, co też w Hyundaiu występuje ta nowsza konsola. Tu jeszcze jest taka płytka elektroniki, ją trzeba odkręcić, odpiąć kabelek, tam chyba ze dwie śrubki łącznie jest do odkręcenia więcej, więc to też nie jest jakaś tam tragedia. Natomiast jakby oceniając sam montaż, no to te konsole są przyjemniejsze w montażu, są troszeczkę szybsze. Zobaczymy sobie jeszcze na multi, czy nam występuje jeszcze ta Ocarina, o której rozmawiałem. Ta, która już z cennika zniknęła. No chyba nie. Czyli generalnie już tej Ocariny T-Pro w ofercie nie ma, więc nie ma o czym rozmawiać. Mamy omówionego TCL-a, mamy omówionego Hyundai'a. Jeżeli coś z tych jednostek, których nie oceniałem, bo nie montowałem, zamontuję, będzie jakaś tam aktualizacja w formie shortsa, czy jakiegoś krótkiego filmiku, żebyśmy też mieli jakby komplet i będzie można dopisać do listy. Dajcie znać w komentarzu, którą markę bierzemy następną na tapetę. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.